Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej z Izby z Piecem. Dzisiaj mam przyjemność przygotować ciasto świąteczne, a jak ciasto, wiadomo, będzie to piernik bądź pierniczki, bo jest to podstawowe świąteczne ciasto. Ja dzisiaj chciałabym przygotować pierniczki, które można upiec dużo, dużo wcześniej. Później można je udekorować i one mogą leżeć, im się nic nie, nie będzie działo. Yy, jeszcze yy, zmiękną i będą o wiele smaczniejsze. Mam taki tutaj bardzo, bardzo prosty przepis na te pierniczki. Do przygotowania tych pierniczków potrzebujemy mąkę pszenną, potrzebujemy naturalnie miód naturalny, potrzebujemy masło, jajka, cukier puder, kakao, przyprawę do piernika i sodę. I teraz z tych produktów zarobię ciasto, później je rozwałkuję, będę wykrawała foremkami. Tutaj mam foremki przygotowane. Pierniczki będę układała na blasze wyścielonej pergaminem. Będę piekła w piecu, później jak się upieką, będę dekorować, odłożę do pudełeczka i niech one już czekają do świąt. Kochani moi, ciasto mamy zarobione, wyrobione. Proszę zauważyć również, że nie jest to piernik dojrzewający, ani nie kiśnie, tylko takie ciasteczka po zarobieniu od razu będziemy wykrawać, wałkować ciasto i będziemy wykrawać piec w piecu, a później jak wystygną, będziemy dekorować.
Proszę bardzo, wykrojone. Teraz włożymy do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na piętnaście minut. Po upieczeniu wyciągniemy, sporządzimy lukier z białka, z jajka i z cytryny, polukrujemy i udekorujemy dekorkami. I można będzie odstawić do świąt. Szanowni Państwo, przygotujemy sobie lukier w bardzo prosty sposób. Na przygotowanie jedno białeczko, jajeczka, szklanka cukru pudru i sok z cytryny. I w makutrze pałką ucieramy do białości i później takim lukrem będziemy lukrowali nasze pierniczki i będziemy dekorowali.